Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś szesnastego stycznia. Zaczynamy aktualności ratajskie. Zobaczmy, co przed nami. Adrian Zandberg na osiedlu maltańskim. Stumetrowy budynek przy rondzie Rataje. Przełom w leczeniu choroby Parkinsona. Zapraszam. Kandydat partii Razem na prezydenta Polski rozpoczął kampanię wyborczą, odwiedzając między innymi osiedle maltańskie. Adrian Zandberg spotkał się z mieszkańcami, by wysłuchać ich potrzeb oraz nagłośnić problem.
trzynastego stycznia Adrian Zandberg zawitał do Poznania, a konkretnie na osiedle Maltańskie. To jedno z miejsc, w którym kandydat partii Razem na prezydenta Polski rozpoczął swoją kampanię wyborczą. Decyzja o tym była nieprzypadkowa.
Przyszło mi do głowy, że to jest właśnie to miejsce, do którego chciałbym zaprosić kamery Polsatu, T V N-u, Telewizji Polskiej, bo tutaj jak w soczewce widać to, co jest złą twarzą Polski.
Mieszkańcy osiedla Maltańskiego znajdują się bowiem w sytuacji, w której są zmuszeni opuścić swoje domy, jako że właściciel terenu, czyli parafia pod wezwaniem świętego Jana Jerozolimskiego za murami, chce sprzedać go deweloperom. O swoich problemach opowiedzieli na poniedziałkowym spotkaniu.
Cieszę się, że było, że tutaj, że coś takiego z, zostało zorganizowane, że kilka osób dowie się o rzeczach, które normalnie by się nie dowiedziało, bo tutaj sytuacja jest chyba o tyle problematyczna, że jest niesłyszalna.
Jaki to jest widok dla dzieci, dla mieszkańców, że przychodzisz do domu, a obok koparka ci rozwala sąsiada dom.
Mieszkańcy poruszyli zatem między innymi kwestię wyburzania pustostanów na zlecenie zarządcy terenu oraz braku reakcji na ich sprawę ze strony miasta.
To, co władze robią, no to usiłują przyczekać, usiłują potraktować tę historię tak, jakby ona się nie działa. Myśl zasady, że jak zamkną oczy, to ci ludzie znikną. No więc uprzejmie informuję pana prezydenta Jaśkowiaka, bo znam już ludzi tutaj z osiedla maltańskiego od wielu miesięcy, że nie znikną.
Adrian Zandberg już wcześniej był bowiem zaangażowany w tę sprawę. Na osiedlu maltańskim pojawił się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a po rozmowach złożył interpelację do Jacka Jaśkowiaka. Jak twierdzi, to od prezydenta Poznania zależy, jak dalej potoczą się losy mieszkańców.
Tutaj mamy samorządy, które są do mieszkańców ustawione plecami.
Są trzy ścieżki, którymi można pójść. Jedna z nich to jest kwestia wymiany gruntów, druga to jest zapewnienie w miejskim programie mieszkaniowym dachu nad głową dla tych ludzi. No i trzecia sprawa to jest podważenie tego stanu prawnego, który w tym momencie a, kuria usiłuje wykorzystać razem z deweloperami przeciwko tym ludziom, ale póki co odpowiedź ze strony miasta mieliśmy taką, że nie chce się zdecydować na pójście żadną z tych trzech ścieżek.
Kandydat zauważa również, że zbyt mała ilość mieszkań socjalnych to problem nie tylko na skalę Poznania, ale także całego kraju.
Jeżeli w Polsce władze publiczne nie zaczną prowadzić aktywnej polityki mieszkaniowej, to takich historii jak tutaj na osiedlu maltańskim będzie więcej. Państwo polskie musi zacząć na dużą skalę budować budownictwo społeczne. To znaczy, że musi przeznaczać jeden procent P K B na to, żeby te mieszkania zaczęły realnie powstawać. To jest po prostu prawo człowieka.
To jeden z postulatów, z jakimi Adrian Zandberg wkracza w okres kampanii prezydenckiej.
To jest dla nas ważne i zwłaszcza, że tu się zaczyna ta, ten, ta jego walka. Jak nasza walka się zaczyna na, o, o nasze domy, tak walka kandydata o jego fotel.
Maltańskie zostaje!
Ta walka potrwa do osiemnastego maja, kiedy to w Polsce odbędą się wybory prezydenckie. Nie wiadomo jednak, jak długo jeszcze o swój dach nad głową będą musieli walczyć mieszkańcy osiedla maltańskiego.
Stumetrowy budynek może stanąć przy rondzie Rataje. To kolejny wieżowiec, który miałby się pojawić przy ulicy Pleszewskiej. Miasto chce sprzedać grunt, radni osiedla Rataje mają wątpliwości. Ich opinia nie jest jednoznaczna, a budynek mógłby zostać sprzedany nawet za rok. Przy Galerii Poznania obecnie budowany jest sześćdziesięciometrowy biurowiec, ale pojawił się pomysł, żeby tuż obok, po drugiej stronie Alei Komedy, dokładnie przy ulicy Pleszewskiej trzydzieści sześć, stanął kolejny, jeszcze większy. Pomysł ten wraca. O budynku Poznań Forum, który postanowili wznieść dwaj przedsiębiorcy z Hiszpanii, mówiło się już w dwa tysiące ósmym roku. Wówczas drapacz chmur miał mieć nawet dwieście czterdzieści metrów wysokości. Teraz już o ponad połowę mniej. Miasto chce sprzedać grunt. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu dopuszcza budowę lokali usługowych. Tutaj chcą budować stumetrowy wieżowiec. Co pani na to?
Naprawdę?
Tak.
Pierwszy raz o tym słyszę.
A dobry pomysł?
No średnio chyba jest.
Dlaczego?
No będzie to wszystko zakrywać i to wszystko tak, i tak już jest tak wszystko tutaj nawalone, tam jest tyle bloków, że to już jest trochę moim zdaniem przesada, nie?
Tu się buduje, tam się budowa-, buduje, a kiedyś to była piękna łąka.
Czyli nie?
E, chyba nie.
A na jakie cele? Mieszkalne, usługowe bardziej.
Raczej tak, może być, nie przeszkadza mi to.
Radni z Rataj zadają to samo pytanie: jakie będzie przeznaczenie budynku?
Niepokój radnych wzbudza to, że niektóre firmy, które próbują naginać prawo, wykorzystują tę funkcję usługową jako, jako taką furtkę do budowania mieszkań w abonamencie. No, próbują przemycić w ten sposób funkcję mieszkaniową. To jest, znaczy funkcja mieszkaniowa to nie jest coś, co jest złe. My generalnie lubimy swoich sąsiadów, ale chodzi też o to, że funkcja mieszkaniowa generuje zupełnie inny ruch samochodowy i generuje dużo większe problemy komunikacyjne.
Dlatego na sesję Rady Osiedla, która odbyła się dziewiątego stycznia, zostali zaproszeni dyrektor Wydziału Urbanistyki i Architektury Piotr Sobczak i zastępca dyrektora Wydziału Gospodarki Nieruchomościami Paweł Diakowicz, którzy mieli wyjaśnić wątpliwości radnych.
Mówimy o tak zwanym zamieszkaniu zbiorowym, który jest w niektórych wnioskach traktowany jako apartamenty na wynajem, bądź apart hotel, to jakby dwa terminy równoległe. To są terminy, które na etapie, kiedy taki wniosek wpływa do wydziału, są poddawane dosyć ostrej kontroli. I tam, gdzie dopatrujemy się niezgodności z przepisami wynikającymi czy to z przeznaczenia terenu, czy z przepisów ustawy o usługach turystycznych, to tam takie decyzje spotykają się z odmową.
Miasto chce sprzedać ten grunt pod usługi, ale na terenie Rady Osiedla Rataje były już sytuacje, że pod przykrywką usług budowało się mieszkania. Stało się tak na przykład na osiedlu Piastowskim, gdzie po restauracji kasztelańskiej wybudowane zostały lofty nad Wartą.
Stwierdzam, że Rada tej uchwały nie przyjęła.
Podczas czwartkowej sesji dokładnie połowa radnych była za, a druga połowa przeciw budowie przy rondzie Rataje kolejnego wieżowca. Spór o ścieżkę rowerową w użytku ekologicznym Traszki Ratajskiej wciąż trwa. Temat powrócił, ponieważ wojewoda wielkopolska oddaliła przegłosowany przez radnych miejskich projekt. Rozmowy o nowej koncepcji toczyły się między innymi piętnastego stycznia na posiedzeniu Komisji Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej.
Koncepcja ścieżki rowerowej wzdłuż torów tramwajowych, którą radni miejscy przegłosowali na sesji w październiku, w listopadzie została uchylona przez wojewodę wielkopolską. Zarząd Dróg Miejskich wprowadził do niej poprawki, które piętnastego stycznia przedyskutowano podczas posiedzenia Komisji Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej.
Ona z jednej strony powoduje, że faktycznie trasa idzie wzdłuż granicy użytku ekologicznego, czyli na mniej ingeruje. Z drugiej strony jest komfortowa dla rowerzystów, ale także jest to ważne przede wszystkim z uwagi na bezpieczeństwo pieszych.
To właśnie odseparowanie ruchu pieszo-rowerowego w użytku ekologicznym jest głównym powodem budowy nowej ścieżki dla rowerzystów. Ze sposobem przeprowadzenia analizy Z D M u nie zgodził się jednak poznański herpetolog doktor inżynier Mikołaj Kaczmarski.
Zabrakło wiersza pod tytułem Ochrona gatunkowa, bo to jest jedna kwestia, ochrona gatunkowa zwierząt tam żyjących, i zabrakło drugiego wiersza pod tytułem e, e, Przestrzenne formy ochrony przyrody, użytek ekologiczny. Tutaj się nakładają dwie formy ochrony przyrody umocowane w ochronie, w ustawie o ochronie przyrody. Jeżeli ich nie bierzemy pod uwagę, no to oczywiście, że będą wy-, wyskakiwać najbardziej korzystne te warianty, które pomijają przyrodę.
Podczas posiedzenia naukowiec zaprezentował walory przyrodnicze użytku ekologicznego, wspominając także o niedawnym odkryciu, czyli ropuchach zaobserwowanych na drzewach.
W Polsce nikt tego wcześniej nie widział i też nikt się nie spodziewał tego, że te duże zwierzęta, taka duża ropucha szara to jest nawet stugramowe zwierzę, że one tak sprawnie potrafią wchodzić na drzewa, że mają motywację po to, żeby wchodzić na drzewa.
Została ponownie przytoczona alternatywna koncepcja trasy rowerowej, nieco dłuższej i przebiegającej aleją Księdza Radziejewskiego.
Herpetolodzy jasno mówią, że ta trasa, e, która przecina użytek w jednym miejscu, które łatwo odseparować od e, e, traszek, byłaby najkorzystniejszą trasą dla samych płazów. Nie, nie niszczy żadnych zimowisk i jednocześnie w najkrótszym obszarze ingeruje w użytek.
Wariant przebiegu drogi, tym alternatywnym, do, wskazywanym przez e, stowarzyszenia społeczne e, dookoła przez e, Aleję Radziejewskiego, e, nie odcina jednocześnie możliwości przejazdu przez park.
Wyprowadzić ruch rowerowy Aleją Radziejewskiego.
Swoje stanowisko na posiedzeniu przedstawili także mieszkańcy osiedla Tysiąclecia. Byli oni przeciwni budowie ścieżki wzdłuż torów tramwajowych i zaniepokojeni tym, że ich zdanie nie zostało wzięte pod uwagę. Taka koncepcja trasy wygrała jednak w poznańskim budżecie obywatelskim w dwa tysiące dwudziestym roku.
Konkretne rozwiązania na etapie, kiedy już będziemy mieli uchwałę i będziemy projektowali, zwracam uwagę, że to jest na razie tylko koncepcja przebiegu, będziemy konsultowani ze stroną społeczną.
Koncepcja Zarządu Dróg Miejskich po wprowadzonych poprawkach została przyjęta, a radni miejscy zagłosują nad nią w piątek siedemnastego stycznia. Jeszcze rok temu brzegi te nie były ze sobą połączone. Obecnie na wybudowanych mostach berdychowskich trwa ostatni etap prac. Są one związane między innymi z montażem tak zwanej małej architektury, czyli ławek oraz koszy na śmieci. Ku końcowi zbliżają się także prace związane z dylatacją, która wymagała korekty.
Wykonawca pracuje w tym momencie już nad, nad betonowaniem tej nawierzchni, która, która jest w pobliżu, w pobliżu dylatacji, tak żeby niebawem przejść do tych prac związanych już z nawierzchnią, po której poruszają się piesi.
Korekta dylatacji nie opóźniła jednak reszty budowy. Wszystkie prace są już finalizowane, a obiekt ma zostać oddany do użytku w ciągu najbliższych miesięcy.
Cały czas jest utrzymany ten termin uruchomienia obiektów na, na wiosnę, więc myślę, że na ten moment to jest najważniejsza informacja, nie tylko dla nas, ale przede wszystkim dla mieszkańców, którzy No, ze względu też na zbliżającą się wiosnę już, już oczekują na, na oddanie tej infrastruktury do, do użytkowania.
Zamknięto ulicę ze względu na budowę zbiornika retencyjnego na Łacinie. Utrudnienia przy centrum handlowym obowiązują od poniedziałku trzynastego stycznia. Teren prac został wygrodzony, a nieprzejezdna jest ulica na odcinku od ronda w ciągu ulicy Niemena do ulicy Sobczaka, w miejscu docelowej ulicy Anny Jantar. W zakres inwestycji wchodzi także budowa nowej drogi w tym miejscu. Przełom w leczeniu Parkinsona w wielospecjalistycznym szpitalu miejskim imienia Józefa Strusia z ulicy Szwajcarskiej. Już wykonano pierwsze operacje wszczepienia głębokiej stymulacji mózgu. Zabiegi wykonywane są w ramach kontraktu z N F Z.
Ja do końca życia panu się nie odwdzięczę.
Mówi pani Małgorzata, mama trzydziestodwuletniego pacjenta szpitala Strusia z ulicy Szwajcarskiej, który przeszedł operację wszczepienia stymulatora mózgu. To najnowocześniejsza metoda leczenia, która znacząco poprawia jakość życia osób z chorobą Parkinsona.
O ile lepiej czuje się pan właśnie teraz po zabiegu niż wcześniej przed zabiegiem? Jak bardzo ten zabieg panu pomógł?
No tak. Można powiedzieć, że sto procent, nie?
Pan Maciej usłyszał diagnozę sześć lat temu.
Wtedy było już bardzo źle, już były takie bardzo silne drżenia, były bardzo napięte barki, problem z poruszaniem się takim normalnym chodem. No i wtedy tak zaczęliśmy już na siłę szukać pomocy.
Mężczyzna przeszedł operację we wtorek siódmego stycznia. Do domu wyszedł po tygodniu, ale będzie musiał wrócić, aby lekarze włączyli stymulator. Wówczas takie objawy jak na przykład drżenie rąk mają całkowicie ustąpić. Później wizyty w szpitalu będą coraz rzadsze.
Z początku te kontrole są częstsze oczywiście, co, co, co miesiąc, dwa, ale później, jeżeli ten efekt jest zadowalający, wtedy modyfikujemy tylko leczenie doustne, które no, w porównaniu do stanu sprzed zabiegu istotnie redukujemy.
W trakcie operacji lekarze mają kontakt z pacjentem.
Są techniki, że już są tendencje, żeby całkowicie uśpionych pacjentów operować, ale my widzimy śródoperacyjnie, już widzimy, że są korzyści z tego, że możemy trochę przesunąć, że możemy sprawdzić, jak ta elektroda wygląda, położenie, że mimo wszystko trzymamy się tej starszej metody, że pacjenci są obudzeni i, i, i monitorowani podczas zabiegu.
Podczas operacji lekarze umieszczają w mózgu chorego metalową elektrodę. Prąd płynie do niej ze stymulatora ukrytego pod skórą pacjenta.
To już jest kunszt programowania, to, to już jest takie trochę jest tam, trochę trzeba temu czasu poświęcić, ale to jest wszystko do, w naszym zasięgu i te efekty są bardzo korzystne.
Urządzenie jest całkowicie bezpieczne, w razie potrzeby można je wyłączyć za pomocą specjalnego pilota. Ma też własną baterię, którą wymienia się co kilka lat. To druga operacja, którą lekarze mogli przeprowadzić w szpitalu w ramach umowy z N F Z. Kontrakt podpisany jest na kolejne.
Mamy zgodę na czternaście operacji rocznie. Docelowo, zgodnie z rekomendacjami Polskiego Towarzystwa Neurochirurgii, musi być wykonywane dwadzieścia, powyżej dwudziestu, żeby ośrodek był sprawny, żeby to wszystko było, żeby było widać, że ośrodek ma duże doświadczenie.
Pacjenci już czekają w kolejce. Nic dziwnego, skoro to najskuteczniejsza metoda leczenia choroby Parkinsona w placówce przy ulicy Szwajcarskiej.
Jak Macieja wywieziono z sali operacyjnej i dotknęłam jego ramienia, takiego miękkiego. Nie macie Państwo pojęcia, co to jest za ulga. Bo wcześniej to było tak, jakbym dotykała jakiejś kłody drewna.
Pacjentowi i jego rodzinie życzymy wszystkiego dobrego. W Parku Rataje Zarząd Zieleni Miejskiej zlecił budowę platformy łączącej kościół ze skansenem Średzkiej Kolei Powiatowej. Pomysł na budowę pochodzi z inicjatywy Rady Osiedla Rataje, która sfinansowała zadanie ze swoich środków. Platforma ma długość nieco ponad dwanaście metrów i została wyposażona w barierki. Ma służyć osobom z niepełnosprawnościami oraz matkom z wózkami dziecięcymi. Wybudował ją Zakład Kształtowania Zieleni Gardens Grzegorz Sobolewski. Inwestycja została zainicjowana na prośbę okolicznych mieszkańców. W celu realizacji projektu konieczne było usunięcie fragmentu murowanego ogrodzenia, co odbyło się we współpracy z kościołem. Koszt usunięcia ogrodzenia nie został pokryty ze środków miejskich. Koszt inwestycji wyniósł prawie sto trzydzieści tysięcy złotych i obejmował budowę pochylni wraz ze schodami. Realizacja projektu miała miejsce pod koniec ubiegłego roku. Budowanie konstrukcji, warsztaty origami trzy D i granie zarówno w planszówki, ale też dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To było możliwe jedenastego stycznia w Domu Kultury na Pięterku. Ruszyły imprezy towarzyszące organizowane przez poszczególne sztaby orkiestry.
Bardzo dziękujemy.
Pieniądze już w puszce Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Domu Kultury na Pięterku i można wejść.
Fundacja zawsze jest chętna na wsparcie różnych fajnych inicjatyw. Myślimy, że to warto wesprzeć, bo Wielka Orkiestra robi bardzo dużo dobrego.
W trzech salach Domu Kultury na Pięterku można było pograć w planszówki, ale nie tylko, atrakcji nie brakowało.
Mamy strefę gier rodzinnych, w której właśnie tutaj większość dzieci się znakomicie bawi wraz z rodzicami. Natomiast rodzice spędzają czas Robiąc sobie właśnie konstrukcję z origami trzy D.
Była też strefa konstrukcyjna i gry wielkogabarytowe. Na Żegrze przyjechali mieszkańcy z całego Poznania, bo jak mówią, szukają miejsc, gdzie można pograć w planszówki z dziećmi.
Chodzimy zawsze właśnie na te festyny, tutaj organizowane przez fundację, czy też w czwartki są zajęcia dla dzieci i też chodzimy już od ponad roku.
A przy okazji dzisiaj, no właśnie, można zrobić coś dobrego.
Oczywiście.
No i co? Dzieci wiedzą o Wielkiej Orkiestrze?
Tak, tak, ja z córką rozmawiałam, jak szłam, że jesteśmy przygotowane, jak tylko puszka się pojawi i serduszka, to, to będziemy wrzucać.
Czy ty wiesz, co to jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy?
Tak.
I co to jest?
Tacy ludzie, co zbierają pieniądze.
I po co zbierają te pieniądze?
Dla dzieci chorych.
I co oni zawsze mają przy sobie?
Yy, taką puszkę, do której wrzuca się pieniądze.
Bardzo lubimy grać w planszówki, ale dzisiaj też chcieliśmy wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Dzieci już wrzuciły do puszeczki, wiedzą, czym jest Wielka Orkiestra, zresztą jak się rodziły, to przecież widziały, były serduszka w szpitalach i tak dalej. Więc właśnie przyszliśmy pograć, ale przyszliśmy też pomóc.
No właśnie, co to jest Wielka Orkiestra Od Świątecznej Pomocy?
To, to są pieniądze dla potrzebujących ludzi.
Zajęcia, na których można rodzinnie pograć w planszówki i to za darmo, odbywają się w każdy czwartek o godzinie siedemnastej trzydzieści w Domu Kultury na Pięterku. Po ośmiu latach powraca do Poznania. Mowa o biegu po dnie Jeziora Maltańskiego, czyli Madness Run. Jego druga edycja odbędzie się pierwszego marca, a zapisy już trwają.
Przepraszam, a co pan tutaj robi?
No właśnie przygotowuję się do biegu po dnie Jeziora Maltańskiego tutaj w marcu podobno się odbywa.
A ten bieg to Madness Run, czyli nietypowe zawody, które mogą odbyć się tylko raz na cztery lata, konkretnie wtedy, gdy woda z jeziora zostaje spuszczona. Po raz pierwszy zostały one zorganizowane w dwa tysiące szesnastym roku.
Cztery lata temu miała być druga edycja, ale wiadoma sytuacja epidemiczna nam uniemożliwiła to i teraz po ośmiu latach po raz drugi zapraszamy wszystkich tych, którzy chcą biegać w sposób wyjątkowy i szczególny i do swojego portfolio, obok pewnie wielu najróżniejszych miejsc, w których biegali, wpiszą jeszcze bieg po dnie jeziora.
Informacja o biegu przekazana za pośrednictwem mediów społecznościowych wzbudziła spore zainteresowanie, choć początkowo Madness Run był zaplanowany na ósmego lutego, termin ten został zmieniony. Zawody odbędą się ostatecznie w sobotę pierwszego marca o godzinie dwunastej.
Przenieśliśmy ten termin z pierwotnie podanego ósmego z tego powodu, żeby właśnie zagwarantować to błoto. To się wydaje Trochę absurdalne, ale taka jest istota tego biegu. To jest z jednej strony zabawa, z drugiej strony taki wyjątkowy, szczególny trening.
Pobiegniemy sobie mniej więcej wzdłuż i w tym około miejscu biegamy do jeziora i po dnie wracamy do mety.
Zawodnicy będą mieli do pokonania trasę o długości nieco ponad czterech kilometrów. Wystartują z mety toru regatowego Malta, następnie pierwszą połowę przemierzą asfaltową ścieżką, a powrócą do mety biegnąc już po dnie. Na takiej nawierzchni nie trudno o zgubienie butów, zatem warto się najpierw dobrze przygotować.
Spoglądając na osoby, które brały udział, było to dobrze wiązanie, dobrze, dobrze wiązane buty, podwójne skarpety, być może jakaś tam folia, która zabezpieczała przed wilgocią.
Na mecie natomiast ubłocone obuwie będzie można opłukać wężem. Aby wziąć udział w Madness Run, należy zapisać się przez stronę For Active Life oraz opłacić wpisowe w wysokości stu dziewięćdziesięciu złotych. Warto pamiętać, że liczba miejsc jest ograniczona.
I drodzy Państwo, to wszystko w tym wydaniu. Kolejne aktualności ratajskie dwudziestego trzeciego stycznia, jak zwykle w czwartek o szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia.